Hej, witajcie, dziś jest odcinek z Akinatora i dziś postaramy się, aby Akinator odgadnął trzy rzeczy. I tak, pierwszą rzeczą będzie on sam, drugą rzeczą będzie gra Movie Star Planet, a trzecią gra Momio. Więc zaczynajmy, ale jeśli nie zgadnie przynajmniej jednej rzeczy, które mu podam, którą powinien zgadnąć, to będzie następny odcinek z Akinatora. Nie wiem kiedy, ale na pewno pojawi się na kanale, więc co? Zaczynamy grę. Podaj wiek. Nie wiem. Podamy sobie grę. Tu, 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 tu. Oto taki wiek. Aha, zleciało w dół. Wartość, a to sto, dobra. No to będzie czterdzieści siedem. Okej. Pytanie numer jeden. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Um, jeśli chodzi... Najpierw oczywiście będzie teraz Akinator. Jeśli chodzi o Akinatora, nie wiem. Nie wiem, nie wiem szczerze. Czy twoja postać chodzi na dwóch nogach? Nie, nie chodzi. Czy twoja postać ma związek z matematyką? Nie, nie ma. Czy twoja postać używa katany? Japoński miecz? Nie. Czy twoja postać nosi niebieskie ubranie? Tak, on się już domyślił, tu patrzcie jego minę. Myślę o Akinator, dobrze. Geniusz internetowy, no nie wiem, za niedługo się okaże. Zobaczymy. Teraz mo, M S P możesz zgadnąć, ale Momio to chyba nie. Dobra, udało ci się. Patrzcie, jak się cieszy w ogóle. Ja to dam na miniaturkę, jak on się cieszy. Swój... Patrzcie, ja tak dam na miniaturkę, jak on się cieszy. Serio. Zagrajmy jeszcze raz i teraz będzie gra Movie Star Planet, a potem będzie Momio. Patrzcie, jak on się cieszy, jaki on jest dziwny. Przecież to było takie proste, że nie wiem. Dobra, czy twoja postać naprawdę istniała? Yy, to nie jest postać. Przecież ona jest, to jest gra, ona cały czas jest. Ej, a co jak Akinator słyszy, jak ja to mówię i wszystko dlatego wie? Dobra, ja już nic nie mówię. Czy twoja postać naprawdę istniała? Tak, przecież ona dalej istnieje. Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? Szczerze nagrywają wiele osób, więc można powiedzieć, że tak. Czy twoja postać urodziła się w Anglii? Chyba nie, nie wiem. E, czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie wiem, bo to szczerze... Twoja postać znajduje się przed tobą. E, nie mam tutaj M S P, więc nie. Czy twoja postać można znaleźć w telewizji? Były reklamy o M S P, więc możliwe, że tak. Dalej. Czy twoja postać lubi rapować? Aha, nie, wiem. <laughs> Czy twoja postać śpiewała przebój w latach dziewięćdziesiątych? Chyba nie.
Mm, czy twoja postać chodzi na dwóch nogach? Nie. Czy twoja postać jest zwierzęciem? Nie. Czy twoja postać ma oboje oczu? Nie, bo ona nie ma oczu. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Tak. Znaczy to może być Movie Star, bo nie musi to być gra Movie Star Planet, ale zaliczę też Movie Star. Czy, czy twoja postać pochodzi z Węgier? Nie wiem. E, czy twoja postać pochodzi z Brazylii? Nie wiem. E, znaczy nie miał, a dobra, nieważne. Czy <laughs> twoja postać ocenia występy uczestników programu typu Talent Show? Nie. Co to za pytania w ogóle? Antychryst. Aha. Ale jesteś mądry? Bardzo. Widzicie, on, on ten. Dobra, kontynuujemy to, bo on widzę, że jest słaby. Czy twoja postać ma duży brzuch? Nie. Czy twoja postać jest związana z duchami? Nie. Czy twoja postać... Czy twoja postać jest związana z, z serialem Teen Wolf? Nie. Czy twoja postać jest kobietą? Tak, bo to jest dziewczyna. Czy twoja postać zna ninjutsu? Ninjutsu? Nie. Czy twoja postać jest dziewczyną? Tak, bo to jest przecież... Bu... O kurde. <laughs> Twoja postać jest związa... jest znana z gry Movie Star Planet. Tak, bo to jest Movie Star, tak. Twoja postać jest zła. Nie jest zła. Czy twoja postać ma, w... ma włosy na głowie? Ma. Czy twoja postać jest związana z blok ekipą? Nie. Czy twoja postać jest powiązana z, z Kratow... Dobra, nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Nie. Czy twoja postać... Postać... Czy twoja postać szczególnie lubi dżem? Matko, co to za pytania? Nie. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Nie. Czy twoja postać jest przerażająca? Nie. Czy twoja postać nosi ubranie? Tak. Czy twoja postać... Yy, czy twoja, czy twoja postać zawsze ubiera się na czarno? Nie. E, czy twoja postać jest mężczyzną? O, udałam tak. Popraw. Czy twoja postać jest mężczyzną? Nie. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? Nie. Czy twoja postać jest wokalistką? Nie. Czy twoja postać nagrywa na YouTubie? Nie. Czy twoja postać jest od ciebie młodsza? Jeśli chodzi o level, to jest ode mnie starsza, więc... Hy, nie wiem. Nie wiem, tam nie wiem. I tam, da, da, tam, tam, tam. Pixie Star. Uuu, brawo. Yy, znaczy to jest Movie Star, więc zaliczymy mu. Jest tutaj logo Movie Star Planet. Ja to sobie aż zescreenuję. Okej, zrobiłam sobie screena, więc zgadł. No, ciekawe, czy zgadnie Momio. Zgadł Pixie Star, to też Movie Star, więc myślę, że mogę ją mu zaliczyć. Tak, Tak, Movie Star Planet. Ja nie mogę przestać się cieszyć, bo zaraz powiem, że nie. Zagraj jeszcze raz. I teraz oczywiście Momio lub postać z Momio. Pytanie numer jeden. Czy twoja postać nosi wąsy? Ale super na początek pytanie superowe. Nie. Czy twoja postać posiada kształt zwierzęcia? Nie. Czy twoja postać jest kobietą? No tak. Czy twoja postać walczy? Nie. Czy twoja postać jest znana z gry? Movie Star Planet? Nie. Czy twoja postać ma telefon komórkowy? Nie ma chyba. Czy twoja postać jest robotem? Nie wiem. Czy twoja postać jest związana z... Nie. Czy twoja postać ma ogon? Nie ma ogonu. Czy twoja postać pochodzi z internetu? Tak. Czy twoja postać nosi buty? Tak. Czy twoja postać ma krótkie włosy? Moja Movie Star ma krótkie... Moja Movie Star... Moja... E, moja osóbka z Momio ma włosy krótkie, więc tak. Czy twoja postać jest graczem? Nie. Czy twoja postać potrafi mówić? Nie. Czy twoja postać ma mechaniczne ręce? Nie. Czy twoja postać nosi sukienki? Mm, ja rzadko noszę, ale noszą osoby na moment, tak? Czy twoja postać nosi krótkie włosy? <sighs> Tak. Czy twoja postać jest znana dzięki grze online? Tak. Myślę. Co? Jak on to zgadnął? Przecież on nie... nie co? Przecież ja mu mówiłam tylko, że ma krótkie włosy. No. Ej, dobra, nie będzie kolejnego odcinku z Akinatora. Nie no, jeśli będziecie chcieli, to nie wiem, dziesięć łapek w górę i kolejny odcinek z Akinatora. Jak widzicie, Akinator nie jest taki głupi, jak myślałam. Zgadł. Ja nie mogę, jak on to zrobił? Przecież on się pytał, jakie ma włosy i czy ma wąsy. No to... Dobra, nieważne, zgadł, więc tak, ciesz się, Akinator. I to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. dziesięć łapek w górę to kolejny odcinek z Akinatora. Jeśli Wam się podobało, piszcie komentarz, czy u Was zgadł. No, to by było tyle. Aha, super, świetnie, zgadłem poprawnie, kolejny raz, uwielbiam z Tobą grać, super. Okej, to by było tyle, pa, pa.